Witajcie, z tej strony Ludwiczek z kanału Top Top News, a dzisiaj ze mną... O Jezu, Izak!
Dzień dobry. <laughs> Cześć, dzień dobry.
<laughs> Wiesz co, ja dalej mam po prostu w głowie ten pamiętny mecz z dwoma silverami. To Izak!
No, powiem ci, że było kilka takich meczów z Silverami, wiesz, to że...
<laughs> No wiem, wiem, wiem.
No właśnie, ale tak, no faktycznie. Z Pikachu i Bulbasaurem.
Yy... <laughs> Tak, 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 Pikachu i Bulbasaur.
Pamiętny meczek.
Z cztery razy albo z pięć oglądałem, bardzo dobry. Komentarz na Silverów były jeszcze te były. Yy, Boże, były takie dwa niki dobre. Yy, coś tam pi- Pro. Yy, Kaźmierz Pro, <laughs> tak, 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 tak.
Kaźmierz. Kaźmierz Pro, no był, był, to prawda, no.
Yy, no, dobra, zrobiło się trochę sentymentalnie, słuchaj.
Ale dzisiaj jest taka gala, powiem ci, taka sentymentalna, wiesz, gdzie nostalgia uderza, wiesz, bo dla mnie Tauron Arena, Pasza, wiesz, jakby powiem ci, że dzisiaj tak mnie nostalgia uderzyła.
Troszkę tak, troszkę tak.
A potem jak, słuchaj, jak Pasza walczył, jak skończył już walkę, wiesz, i, i, i tłum wiwatował po jego zwycięstwie, naprawdę, mi się łezki wokół zakręciły po prostu, bo niesamowite, naprawdę, emocje takie, ojeju.
W sumie tak, pięć lat temu. Ja... Ja akurat miałem jeszcze okazję porozmawiać przed idealnie walką Paszy z Pago i ze Snacksem, także o nich też było czuć po prostu emocje. Jakby znowu Snacks usiadł na Tauronie, nie?
No właśnie, no, tylko teraz na, na publice, a nie, a nie, wiesz, przed grając w Counter-Strike'a.
<laughs> Tak.
Ale może jeszcze będzie miał swoją okazję, żeby, wiesz, tutaj przed tą publicznością zagrać.
To prawda. Podobno jutro mają turniej elimina- eliminacyjny.
Tak, oni już teraz jakby wchodzą w taki rytm meczowy, grają te turnieje faktycznie. Snax ze swoją nową drużyną Monke Sports, także, także oni gdzieś tam zaczynają się starać, także dzisiaj myślę, że Snax na spokojnie imprezował, bo jutro wie, że dzisiaj, że jutro ważny dzień.
A Snacks na pewno może dużo wypić. Wygląda na kogoś, kto może wypić dużo.
To prawda, to prawda. Powiem ci, że zdarzało mi się, że ze Snacksem jakby się stukaliśmy kieliszkami, powiem ci, no a potem ja stuknąłem o podłogę, a Snax sobie stał dalej, więc...
No właśnie. W końcu dzik, no, w końcu dzik.
Więc, więc wiesz, no.
<laughs> A właśnie, co się stało z, z zespołem Dziki Izaka?
Izakobors w sensie.
Dokładnie.
Wiesz co, jakby zmieniliśmy troszeczkę formułę i teraz będziemy iść na pewno w akademię, wiesz, więc, więc pozbyliśmy się drużyny, bo tak naprawdę, wiesz, czekamy na te sukcesy, wiesz, no to jak się będą pieli w tym rankingu, a mam wrażenie, że, że troszkę doszło do takiej stagnacji, wiesz, i, i ciężko iść dalej, więc postanowiliśmy, że po prostu trochę zmienimy formułę, wiesz, postawimy trochę na młodych zawodników, żeby po prostu dać szansę, żeby być takim, wiesz, Ajaxem Amsterdam troszeczkę w Europie.
Mhm. Mhm. A wy po prostu jako emeritus będziecie pokazywać młodym, jak wyglądają bandyci.
No, czy wiesz co, powiem ci, że my w Emeritus to już nie mamy za dużo co pokazywać, bo nasze umiejętności i nasze zgranie to pozostawiają wiele do życzenia, ale, ale myślę, że ludzie i tak się dobrze bawią po prostu, bo mają, wiesz, może nie mają pięciu super skillowych zawodników, tylko po prostu pięciu śmiesznych gości, którzy sobie razem grają w gierkę i wiesz, i to jest myślę fajne, no.
<laughs> Ale ogląda się to fajnie, no.
No.
Chociaż jak włączacie mocny tryhard, to wtedy trochę stypka, ale ogólnie to się wygląda bardzo przyjemnie. Ale nie, bardzo mnie zaskoczyły po prostu streamy z Warzone'a, nie?
Bardzo się cieszę.
Jakby, oby, <laughs> jak komentowałeś Leszka akcję, propsy.
A dziękuję bardzo, dziękuję.
Dobra, ja zadam tylko jeszcze ostatnie pytanie, już cię nie będę męczył y, historią, po prostu jestem twoim wielkim fanem. Eee...
Ja też jestem twoim, słuchaj. Powiem ci, że tyle twoich wywiadów zobaczyłem, wiesz, że to naprawdę zawsze jest taka pozytywna energia, wiesz, jakby z każdego potrafisz wyciągnąć takie emocje, o których u niektórych ludzi, powiem ci, nie miałem pojęcia, że są w ogóle, wiesz, takie pozytywne w ogóle, wiesz, z uśmiechem i tak dalej.
O. <laughs>
To jest naprawdę, to jest, to jest twój duży talent, że potrafisz z ludzi wyciągać wszystkie takie pozytywne emocje, naprawdę, to jest, to jest naprawdę duży talent, uważam.
No teraz mi milutko się zrobiło, słodziutko.
No.
Słuchaj, to w takim razie, czy ktoś tego słodziaka kiedyś obije, czy to on kogoś kiedyś obije, czy w ogóle tego nie planujesz?
W sensie mówisz o sobie teraz, czy?
Nie, o tobie. <laughs>
A, Okej, o mnie, nie, znaczy, to ja, nie, absolutnie, wiesz, ja już myślę, że, że jestem jakby na takim etapie życiowym, że już walki to są nie dla mnie zupełnie, ale powiem ci, że no dzisiaj był mój debiut komentatorski taki w, w wiesz, w M M A i
No trochę tak. <laughs> No tak, bo jedyne, jedyne co to wcześniej ze sportu takiego nie, jakby nie sportu, tylko chyba Polska, nie? Jakby jak grała.
no piłka nożna tak, no to, to wiadomo. Zdarza się czasami, że pokomentuję albo gdzieś tam jak Leszek zostanie, wiesz, w Warzone.
No, no, no.
Czasami, czasami z kumplami jak jeździmy, wiesz, Uberem na imprezę, ale słuchaj, czasami na przykład jak jeździmy z, z kumplami na imprezę Uberem, to powiem ci, że komentuję jazdę Uberem, wiesz, z punktu A do punktu B i powiem ci, że jeszcze po, po kilku i po kilku drinkach i powiem ci, że moi kumple są zachwyceni w ogóle, to jest, słuchaj, wyższy poziom, także no przygotowałem się, widzisz, do tego komentowania M M A, nawet komentując jazdę Uberem, słuchaj, także jeżeli jest, jestem w stanie skomentować walkę Uberem, czy jakby przejazd Uberem, to myślę, że z M M A też sobie dałem radę dzisiaj, no.
<laughs> Albo mecz Silverów. <laughs> Strasznie chciałbym to kiedyś usłyszeć. <laughs> Słuchaj, mógłbym przegadać z tobą całą noc, ale od czego jest after? Dzięki, stary.
Dziękuję bardzo.
Miło było.
Dziękuję nawzajem.
I powodzenia w dalszym komentowaniu i we wszystkim.
I, i nawzajem, i nawzajem oczywiście. W kolejnych wywiadach dzisiaj pewnie, bo dzisiaj jeszcze pewnie nie będziesz spał w nocy.
No, wywiadów. No jeszcze kilka, jeszcze kilka mam wywiadów, ale na after też idę.
To super. To się widzimy w takim razie.
No i super. Znowu.